Cześć, zobaczcie, jedziemy przez góry do tego Cuneo, czy też Michelino. Tutaj drogę w górach, coś takiego. I pierwszy raz się spotkałem, szczerze mówiąc, z licznikiem czasu przy światłach. Tego nie widać chyba. Który nie jest odliczaniem w sekundach, tylko w minutach. No i mamy, mamy przed sobą jeszcze dwadzieścia dwie minuty, zanim będziemy mogli przejechać przez ten plac budowy. A w tym czasie tam widocznie robią co mogą, żeby jakieś postępy w budowie były. No przynajmniej jest ładnie, to jakoś rek- rekompensuje taki postój beznadziejny. I jeszcze jesteśmy we Francji, bo większość tablic rejestracyjnych ma F. Włoskie zazwyczaj przejeżdżają tylko i są to duże samochody. O, za nami jest akurat włoska rejestracja. Także już tutaj i Francuzi, i Włosi wymieszani żyją. O, strumyk płynie, słyszę. Tak właśnie jadąc z Mikołajem rozważaliśmy, jak ogromny wysiłek musiał zostać włożony w to, by cała ta infrastruktura w górach, te wszystkie drogi, te mosty, te wiadukty mogły powstać. I wyszło nam, że przecież to jest praca wielu pokoleń. To jest praca przynajmniej kilku pokoleń, żeby to wszystko, te wszystkie kilometry dróg w górach mogły powstać w tak ciężkich, niekomfortowych warunkach. Także, a ile ludzi zginęło w trakcie budowy takich dróg? Widząc te miejsca, gdzie góry są osłonięte siatkami, żeby głazy nie spadały. Widzieliśmy również te głazy, które pospadały. No i wynika z tego, że no, masa ludzi musiała stracić życie też w trakcie budowy tych wszystkich dróg w górach. To nie są przyjemne warunki. No, przyjemne warunki pracy to nie są, bo tak ogólnie klimatycznie to są bardzo przyjemne. No. Przed nami jeszcze dwadzieścia minut postoju. Także, także podziwiam, podziwiam tych wszystkich ludzi, którzy ciężko pracowali w tych górach wszystkich, w Alpach, na obrzeżach i w ogóle we wszystkich górach na świecie, żeby te wszystkie drogi mogły tutaj powstać, żeby ludzie mogli tędy przejeżdżać. Te mosty, te, te tunele również, bo przez tunele przejeżdżaliśmy.